3i ATLAS – NIBURU ukrywa 10 komet, a w Układzie Słonecznym znajduje się 7 komet. Pozostałe 10 nie jest widocznych ze względu na 700-tysięczną otoczkę gazowo-pyłową otaczającą 3i ATLAS-NIBURU. 3i ATLAS hiperboliczne przejście Niburu przez nasz Układ Słoneczny, mijając Marsa i wkrótce chowając się za Słońcem, a gdy się pojawi, Ziemia będzie poruszać się równolegle do niego, a poprzez magnetyczne oddziaływanie naszej planety przyciągnie do naszej atmosfery trujący gaz wodorotlenku cyjanku wraz z odłamkami i pyłem. Kiedy ludzkość dowie się o tym bezprecedensowym wydarzeniu, główny nurt nauki powie wam, że komety pojawiają się zawsze i wszędzie, przez cały rok. Oczywiście, komety pojawiają się zawsze, ale nigdy w takiej ilości. To wzbudza strach wśród rządzących, bo wiedzą, co nadchodzi. I nikt nie może nic z tym zrobić. Obecnie obserwuje się 17 komet, z czego 7 w październiku, a także w lutym, marcu, kwietniu, maju i czerwcu 2026 roku, krążą one niczym sępy nad martwą ofiarą. Przejście Ziemi będzie przebiegać równolegle do trajektorii 3i ATLAS-NIBURU i spowoduje załanie Ziemi toksycznymi gazami, pyłem i deszczami meteorów. W poprzednim odcinku pokazaliśmy minione wydarzenia za pomocą obrazów przedstawiających tragedie, do których dochodziło, gdy na niebie pojawiały się komety i niosły ze sobą trujący gaz oraz deszcz płonących kamieni, zabijających wszystko na swojej drodze. Subskrybenci i współautorzy będą mogli korzystać z ekskluzywnych aktualizacji, które podają lokalizację na Ziemi, gdzie w przeszłości doszło do zniszczenia komety. Efekt Coriolisa rozprzestrzeni toksyczny gaz i czerwony pył do prądów atmosferycznych na Ziemię, zabijając wszystko, co znajdzie się na jego drodze. Szybko nadchodzi czas, w którym szydercy i niewierzący staną się tymi, których słowom nie będzie się ufać. Cała ludzkość będzie świadkiem przejścia Niburu na własne oczy na niebie nad Ziemią. Subskrybuj, a uzyskasz dostęp do ekskluzywnej wersji badań nad cząsteczkami komet, rozproszeniem i poprzednimi katastrofami w przeszłości. Możesz też współpracować i uzyskać dostęp do ekskluzywnych treści dla subskrybentów, a także przesłać zdjęcia, które pokażą wpływ 17 komet na Ziemię. Masz pytania? info@partnershipamerica.org.